Zwolnienie szefa designu Jaguara. Jaguar zwolnił swojego szefa designu Gerry'ego McGoverna, który był odpowiedzialny za design kontrowersyjnego Jaguara Type zero zero oraz za przemianę tej firmy, która okazała się bardzo źle przyjęta. Już w tym roku miał zadebiutować pierwszy model po rebrandingu tej firmy, czyli wspomniany Type zero zero. Jednak przez cyberatak na, na grupę J L R różne opóźnienia w projekcie czy też spowolnienia w, w segmencie drogich elektryków sprawiło, że debiut przesunięto na bliżej nieokreślony moment w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jednak teraz sprawa się bardziej zagęszcza. Gerry McGovern, szef designu grupy J L R oraz człowiek odpowiedzialny za Jaguara Type zero zero, stracił pracę w tej firmie. Według indyjskiej wersji brytyjskiego magazynu Autocar India McGovern został w cudzysłowie wyrzucony z budynku przez ochronę. McGovern pracował dla Jaguara i Land Rovera przez prawie dwadzieścia jeden lat, gdzie oprócz Jaguara Type zero zero odpowiada również za między innymi design poprzedniej generacji Range Rovera czy aktualnej generacji Range Rovera Sporta oraz za wiele innych projektów. Ogólnie w grupie J L R doszło do wielu podobnych sytuacji. W listopadzie ze stanowiska szefa brytyjskich marek ustąpił oficjalnie Adrian Mardell, który był współtwórcą rewolucji w Jaguarze. Jego miejsce zajął P B Malagic, który był pełnił rolę dyrektora finansowego w grupie Tata Motors, do której należy Jaguar wraz z Land Roverem. Dodatkowo straty po cyberataku są liczone w miliardach euro, a projekt modelu Type zero zero będzie bardzo niszowy, a przyszłość samego Jaguara jest mocno zamglona, wliczając fakty, że Jaguar w ciągu tego roku nic nie sprzedał, notując bardzo drastyczne spadki sprzedaży. Czy więc Jaguar zaprezentuje kolejne podejście do swojego powrotu? Albo czy znowu okaże się on nieudany, a Jaguar nadal nie będzie w ogóle sprzedawać samochodów przez nieokreślony dłuższy czas? Albo czy w ogóle Jaguar upadnie? Tego nie wiemy.